O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Poranek sprzyja cichej radości. O tej porze dnia nie można ani się śpieszyć, ani hałasować. Myśli płyną wolno. Myśli są głębokie i złote jak poranek. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty sprawiasz, że wierni Twoi godnie Ci służą. Daj nam bez przeszkody dążyć do zbawienia, które obiecujesz. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, który jesteś Ojcem, o Ty, który słuchasz moich modlitw, niech będzie błogosławione Twoje imię. Ty wiesz, którędy przebiega moja droga i dajesz mi nieustannie znaki Twojej dobrej i mocnej obecności, pocieszenie i siłę, gdy trudno mi żyć. Niech będzie błogosławiona Twoja życzliwość, która przyciągnęła mnie do Twego serca. Boże, Ty jesteś moim zbawieniem, moim bogactwem, moim wzrokiem i moim życiem. Ty, który co dnia zachwycasz moją duszę i cieszysz moje serce swoją obecnością. Pozwól mi dzięki Twej obecności osiągnąć pokój, doskonałość, miłość i ducha przebaczenia. Boże, w Trójcy niepojęty, Ojcze, Synu, Duchu Święty, Tobie chwałę oddajemy. Niech dla Ciebie dziś żyjemy. Amen.
Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus, z Duchem Świętym zawsze udziela Ci wsparcia. Niech Bóg Cię chroni i wzmacnia. Niechaj Bóg będzie zawsze w Tobie, aby Cię pocieszyć, gdy ogarnie Cię smutek. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego.